Siemandero, jestem Kapitan Andi. Dzisiaj sobie zagramy w Shakes and Fidget. Y, już tu zacząłem y, grać, akurat poziom pierwszy, mamy pancerz. Zaraz wam pokażę, y, co ja już mam w wyposażeniu. Yy, tylko nam czapeczki brakuje. Mamy tu łachmany, pancerz cztery, mankiety pancerz siedem, łapcie pancerz pięć, yy, nieśmiertelnik nadwagi, wytrzymałość dwa, szary pas pancerz sześć, tak, pancerz sześć, tak, pancerz sześć, yy, patel, pętelka szczęścia, gamonia, zręczność dwa, yy, nadgryziona kanapka nie, naiwności, inteligencja dwa i proca podstawowa to taka sobie. Akurat zadanie robimy, już powinniśmy mieć drugi level. Zobaczycie sobie walkę, bo nie będę już przewijał. Pyk. I wygrana. Dużo strasznie doświadczenia. Weźmy jakieś zadanie, już zacząłem. Wcześniej gram. No i tu po co mi naszyjnik? Jak ja mam? Chyba że ten naszyjnik nie za dwanaście. I tak sobie to już... A nie będzie. Tu dwa dodać, to będzie dwadzieścia jeden. No więc jednak wezmę. Nie będę tam się przejmował. E, trochę tych zadań sobie zrobimy. Nie wiem ile, ale trochę na pewno. Może z trzy. I sobie tam coś jeszcze warte potem zrobię. A teraz puszczę jakąś tam muzykę w tle. I no i po prostu będę od razu tą muzyką mówił jak coś. Akurat bo walczyłem to z pierwszym levelem, ja też mam pierwszy level i przegrałem z nim o dziewięć. To był też łucznik. A. No. No tak to sobie było. A no dobra tam. Dobra, no to zaczynam puszczać. Yy. Ogólnie tę grę grałem na komputerze. Gram tu na po prostu innym koncie. Weźmy sobie yy, zbrojownię, wyposażenie, sprzedaj. Dobra, mamy czterdzieści pięć. Teraz weźmy bohater.
Zręczność. Hyc. Dobra. Udało nam się i biegamy na arenę. Najlepiej z levelem pierwszym, bo z tymi trzema to nawet z drugim mogę. Moje jajca, twoja broda. Widać, że ogląda i samu. Uuu. Mogę już to wygrać, ale nigdy nic nie wiadomo. Pewno wygram. Tak, wygram. Więcej zadaję. Mam więcej już życia. No, po tyle samo zadaję, ale ja troszkę lepiej jestem opancerzony. O nie, unik. Nie było tego w planach. Jest! I krytyk osiemdziesiąt trzy. I srebra szesnaście. Bardzo dobrze. Możemy oczywiście już ulepszyć bohater. Yy, zręczność od razu. Zręczność. No. Tam zadanie zrobię. Będziemy kończyć. Lepsza, lepsza. Chyba że tak, to bierzemy to. I będę już kończył. Zachęcam Was oczywiście do komentowania, lajkowania i subskrypcji. I myślę, że to by było na tyle. Na razie.